Trochę powracało. Trochę powracało. Troszkę powracało. I po co to trzymać? Tydzień? Albo więcej? Ale to jeszcze nie wszystkie, wiadomo. Ale idą, wracają. No. Też były zasiedziałe gołębie, widzę. O, już, już się rwie, o. Garstka. Ta. Trzeba ich będzie mocniej rozganiać. Co wróci, to wróci. Ale idą, wracają. Siądzie na dach i znowu to samo. O. O, tam jeden dobrze idzie. Wszędzie ich jest. Zobaczymy, ile wyłapią. Mają cały dzień na to, żeby wracać. Mają cały dzień. No już. Znowu poszło. Znowu poszło. Już się rozcinają. Będzie paka. Będzie paczka do ganiania. Tu pocztowe jeszcze sąsiada.
O, tu wracają dwa wysoko, ale strasznie wysoko. Widać, poszedł. Następny. Już niżej. Dobrze, dobrze, niech szukają. Powiem wam, z piętnaście wróciło albo więcej. A zobaczymy jeszcze. Mają cały dzień. Mają cały dzień na to. Zobaczymy, ile chłopaki połapią. Już tipler odcina, bo też był tipler z nimi. O, tu idą. Idą, idą. Rozganiamy dobrze. I będziemy lotować do dwudziestu, tak jak piszą. Poszły na Bormana parę. To już wymęczone. Co wróci, to wróci. No, tu idzie. Tu idzie jeden tnie. Następny. Następny. Już te się rozbijają, zobaczcie teraz. Już, już. Poszły. <laughs> Te już odeszły od moich gołębi i poszły. Te już odeszły od moich i poszły. Dobrze, niech szukają. Ach, nie widzę. Muszę przybliżyć troszeczkę. O, wszystko się rozrywa. Tu idzie czterech. Ładnie poszły. Tam następny, o. Idź tam w miasto, idź tam do Bormana. Zobaczymy, co będą ścince potrafić. No już parę odeszło. Ale już zmęczone widać.
Tu idzie następny. Już poszły, się rozbiły. Nie ma ich. Została garstka.
Cześć filmowiec.
Cześć. Jest tu jeden. Nie ma. Mała garstka została. No i zobaczymy, co wróci. Miałem ich trzymać, ale to jutro ma być deszcz, pojutrze też ma być jakaś mgła. Dzisiaj ładna pogoda, słońce, mówię, niech idą. Jest jeden. Tu jest czterech. Żadnego na dachu nie ma. To jest dobrze. A nie tam. Te moje się rozbrykały. Zamknięte dwa dni i się rozbrykały. Tam idzie ich, tam ich idzie parę. Wyżej. No dzisiaj chłopaki będą zadowolone. Niech szykują gołębniki. Na pewno kozy będą szykować. Tipler idzie. Tiplerek idzie. Ale też samiec mam, u mnie też jest samczyk. Dobra, kochani, pozdrawiamy. Zobaczcie, na drugi dzień. Jeszcze jeden chodzi, ale jego gołębie nie interesują.
A, i tylko odcina. Kochani, wczoraj wracały na wieczór, same siadały na budę bez gołębi. Wróciło trzydzieści, brakuje dwanaście. No może ten wróci jeszcze, siądzie. Kosy, normalnie kosy gołębie. Nie wypuszczam tamtych, wypuściłem tylko parę sztuk, o już poszedł. O. Drugi dzień, zobaczcie. No i co? <laughs> On sam jak nie przyjdzie, nie siądzie, nie ma co gołębi ganiać pod niego nawet. Poszedł. Widzicie? Nie ma nawet co. Borman nic nie złapał. Nie będzie budował gołębnika. Kochani moi, jak się dowiedziałem, nic nie łapał. Pokażemy nasze asiory. Proszę. Ile tego jest? trzydzieści sztuk. Tipler wrócił, czarny, ale później zginął gdzieś. Nie mają znaków. Moje wszystkie mają znaki porobione. Proszę. Nie wypuszczam ich dzisiaj. Niech sobie odpoczną po całym dniu chodzenia. Nie ma. Dopiero wieczorkiem muszę odpocząć. O, no już wyleciał. Skurczybyk. Ale co on? No i drzwi nie można otworzyć. Heh. Gdzie on jest? Czy to z moich wyleciał? Zaraz zobaczymy. Nie, to mój wyleciał. Ma znak. No. Gdzie tamten? Poszedł czy jest? Jest tu. Wrócił. Do nich. dwanaście brakuje. Ciekawe ile dzisiaj wróci. Znowu. Ale on wie, gdzie ma przyjść. On już wie. Zobaczcie, drugi dzień i on wysoko chodzi. No. No i co?
Jakby był dopiero wypuszczony. Jaką to ma siłę? I te moje to też. Et. Można se ganiać, jak on sam nie siądzie, to jak wczoraj. Samy pod wieczór. I na budę wszystko. Na żaden dach, tylko na budę. O, można sobie pod niego ganiać. On wie, gdzie ma przyjść. To jeszcze mu, <laughs> musi pochodzić. Parę sztuk wypuściłem z rana. Mówię, oni same muszą przychodzić, bo do ganiania to nie ma po co. No, już poszedł tu znowu. Kosiarz. No i zobaczcie, co dobry materiał, trzymany jeden dzień, trzydzieści w gołębniku. A nie jak tamte kupiłem siedemdziesiąt i trzydzieści Borman złapał. Od razu w paru minutach. Poszedł. Dobrze, niech idzie. On wróci. Na wieczór. Ciekawe, gdzie jest reszta. I tak ładnie wróciło, wam powiem. I tak ładnie wróciło. Mówię, pod niego nie ma co ganiać. To nie ma sensu. To mi się podoba, że wszystko na budę. A nie na dachy czy gdzieś, wiecie. Już go nie ma. Nie ma co, mówię, nie ma co pod niego ganiać. Zresztą i tak dobrze wróciło, trzydzieści sztuk, to i tak jest ładnie. Nie ma go. Poszedł. Siadać już, ile by to latać tam. Jeden się pokazał na drugi dzień. Zobaczymy później jeszcze, co będzie. Poszedł. Dobrze, że jest ładna pogoda, nie jest mgła. To jeszcze będą wracać. Zobaczymy, ile wróci jeszcze dzisiaj. Nie, tak liczę, ze trzy cztery powinny jeszcze wrócić.
Także jestem zadowolony z gołębi. Jest znowu. Jest znowu. Jest znowu kozaczek. Ach. Wiesz, gdzie jesteś. Siadaj na budę, chłopie. Ile ci już wystarczy ci tego latania, no. E, już zawraca. Siądzie. E, tam Gucio siądzie tam. Moje, żeby siadły, to byś może siadł. Czarny. Chodź tu. No i, i znowu sobie idzie. A idź ty. Idź lata jeszcze. <laughs> Ale kosiarz. Ile on może latać? Ludzie. I znowu poszedł. Ja pod ciebie ganiać nie będę, poczekaj ty. Przyjdziesz sam. Siądziesz. A nie chcę wypuszczać tamtych, żeby wiedzieć, ile wróci, nie? Zresztą tamte niech posiedzą jeszcze z jeden dzień. Wieczorkiem się ich tak weźmie. Wypuści, niech pochodzą, pożwirują. I nic więcej. Dobra, może przyjdzie jeszcze, siądzie. Zobaczymy. Mówię, pod nich nie ma co ganiać, bo to tak jak wczoraj same na wieczór siadały. I to wszystko na budę. No, musi sam przyjść, siąść. Tak to sobie można poganiać. Dobra, siadać dzieci. Się wymęczycie zaraz. Mówię, no teraz siadają. Nie mówisz się w minutę wcześniej? <clears throat> Cwaniaczek. No teraz już będzie ładna paczka do ganiania. Dobrze, dobrze. O, tak powinno być, proszę. Na budę. O, idzie jaszcząb. Chyba. Się moje wyrywają coś. E, te, te wrony takich straszą. Wczoraj też. Dobra, kochani. Pozdrawiamy wszystkich.